Nagrywa się? To się kameruje już? Siemanko mordeczki, słuchajcie, wpadliśmy na taki pomysł, że mamy zamiar rozwinąć ten kanał i żeby to była fajna petarda i jeśli chcecie z nami razem tworzyć ten content, to piszcie w komentarzach, co chcielibyście w danym odcinku obejrzeć. Mamy jeszcze teraz yy, dwa projekty, Beta Kompot, która była już na filmach, którą oglądaliście, a jeśli jesteście nowymi widzami, to subskrybujcie ten kanał w ogóle i klikajcie dzwoneczek, aby być z nami na bieżąco. No i mamy taki pomysł właśnie na dwa projekty, które zaraz wam pokażemy.
No jeszcze trzydziestka, no to na trzy.
No i E trzydzieści to w sumie trzy, bo jeszcze mamy E trzydzieści, w której właśnie siedzimy. Jest to bardzo konkretne autko, dwa zero, zapierdala. Mamy ją też zamiar odmalować, aczkolwiek na seryjny kolor, nie? Taki jak był. Ma być oryginał. I co? Zapraszamy was do garażu, żebyście zobaczyli, co tworzymy. Oglądajcie ten odcinek, bo tutaj lataliśmy trochę po torze. Kompocik się zesrał dwa razy na torze, dwa razy się zesrał i wrócił o własnych siłach, bo nie wraca na tarczy, tylko z tarczą. Oj, telefon zadzwonił, ty! Dobra, to jest nasza E trzydzieści, ona pójdzie w taki kolorek. Dostanie od nas trochę serducha. Tu jest kompocik. Tak wygląda. Dach w takim kolorku. I mamy felunki do niego. Dzisiaj kupiliśmy. Zaraz je pomalujemy. One pójdą na przód, będzie szerzej trochę. Tu mamy zderzaczki do kompota, które też zaraz pomalujemy. O, mechanik, cześć mechanik. Kupetka E trzydzieści sześć B M W. Yy, przerabiamy ją ogólnie z automata na manuala.
Do środka się dasz, nie?
I mechanik tutaj coś jeszcze trochę nagra. Mamy sprzęgło, skrzynię i takie tam. Czekaj mechanik, mam tam wejść czy dać ci kamerkę?
Wejdź.
O kurde ty, a ja z tym nie wejdę, bo to trochę waży. Masz. A ja wskoczę. Trochę rozdupcyliśmy, co?
Trochę połataliśmy.
Czekaj, mój ryj widać, ja spierdalam.
Trochę pokręciliśmy. Ogólnie kompresor wlatuje. No i tak.
A jaki to silnik w ogóle im powiedz, bo ja nie powiedziałem.
jeden osiem jest. Najlepszy.
Tak więc jeśli macie automata w B M W, to to z waszym autem jest nie tak, nie? I zapraszamy tutaj do siebie, możemy to zrobić, ale gruba hajs i szmali mamona się musi posypać. No, daszek też taki jak w kompociku i ona będzie też pomarańczowa. Tak, mechanik?
Tak jest.
No i pięknie. Zapraszamy was teraz do oglądania tego odcinka, bo fajnie będzie. Subskrybujcie kanał, dajcie komentarze, łapki w górę i gitara. No siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj poskilujemy trochę w lesie nasze jazdy, a jutro lecimy na tor. I biorę ze sobą ten słupek. Patrzcie, gruz. <laughs> Hahaha, czajcie? Gruz. Dobra, nieważne. Bierzemy dzisiaj słupek i będziemy skillować jazdę.
Ja zawsze ze szwagrem się ten sprzeczamy, co lepsze.
Gruz.
Mhm, fajnie jeździ to.
A szwagier co mówi? Gruz.
No, bo sam jeździ betą.
No i kurde. No i kurde, no i czego? Zaraz o, numer wykręcamy i flaszeczka pita.
No tak.
Teraz będzie nagrywała, jak zbijamy słupek, a raczej uczymy się go zbić.
Mhm,
Myślę, że czekaj, jak to mam gdzieś ślady, tak jak latałem, to o tu go tak o postawię, o tu. I zobaczymy, co będzie.
Jest. Wariat.
Dzień dobry. Jest taka akcja, że dziś jedziemy już na ten tor, bo dziś już jest, znaczy ty jutro. Chłopcy przyjechali. Jest zjebana pogoda, bo jest bardzo parno, gorąco, a nie pada deszcz. No i mamy kozacką pogodę. Wykrakałem deszcz i jest zajebiście. Asfalt jest mokry, opona się nie klei i mniej się zjada.
Proszę.
O, tutaj nalewamy bołygo.
I maleńka.
<laughs> Ogólnie bębka się zesrała. Od razu na starcie zrobiłem dwa okrążenia i cipa. Tak, o, leci sznycik sobie normalnie. Już mi się humor poprawił, bo mój mechanik, zajebisty człowiek, kurwa, kolega, naprawił mi prawie B M K już. Normalnie. Się popłakała, bo chujowo latałem bokiem. Robimy opaskę na filtr powietrza. Tutaj profesjonalna z trytytki czarnej. O, mechanik, kurde, fajki, telefony oddaje. I naprawiamy kompota.
Tak, napraw kurwa, śrubokręt płaski, nam się wszystkie śruby urwane.
Wszystkie porwane? Wszyscy ze mnie bekę cisną.
Tak, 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 tak.
Śmieją się ze mnie.
Byś zdolny.
A tu jebany kompot. Oła! Ale daje dymu, ty! Kurwy syn, nie? Ale się ona dymi!
Stary, tam dymi. No, na koło bardziej wiesz.
Cała leci się wiesz, na jedno koło, drugie tylko...
Ale to nie był ty!
O ja pierdolę.
Dobra.
Ale ty jesteś downem, ja pierdzielę. Co za debil. O brawo ty!
Całe ślisko tego wyrwało.
No pięknie. Kontroli.
Takie mamy widoki. Toczymy się powoli, powoli, bo się rozpierdoli, się toczymy. czterdzieści, kulturka, ludzie trąbią na nas, ale kurwa wiadomo, że coś może się czasem zepsuć w aucie. Są nierozsądni kierowcy, naprawdę. Przykro mi się zrobiło. Dobra. Dowiozła nas do domu. Dowiozła do domu, więc jest spoko, nie? Jesteśmy tacy głodni, a jeszcze trzeba tyle rzeczy ogarnąć. Masakra.